Szczęść Boże! Druga niedziela Adwentu to pochylenie się nad bohaterem ewangelicznym, jakim jest Jan Chrzciciel. Po swoim konkretnym przygotowaniu na pustyni, gdzie pościł, gdzie jadł szarańczak, pamiętacie, gdzie naprawdę w trudzie kształtował swój charakter, wychodzi, aby głosić chrzest nawrócenia, a więc chce przygotować ludzi na przyjście Mesjasza i woła: głos, który wołam na pustyni, przygotujcie drogę Panu, wyprostujcie Jego ścieżki. Czy my dzisiaj, jako ludzie wierzący, nie powinniśmy być również, tak jak Jan Chrzciciel, takim głosem wołającym na pustyni pewnego nihilizmu, systemu antywartości, gdzie zupełnie człowiek odszedł od prawa naturalnego, gdzie wszystko jest według pewnej koncepcji ustanowienia, przegłosujemy i będziemy mieli taki system wartości. Czy my dzisiaj nie powinniśmy być również takim głosem wołającym na pustyni? Ale to zobaczcie, co to oznacza? To oznacza, że my powinniśmy dzisiaj być przede wszystkim wierni swoim poglądom. Dzisiaj to chyba jest najbardziej takie wołające na pustyni być wiernym sobie, temu, co jest w moim sercu. Oczywiście mówię o wierności w miłości chrześcijańskiej, miłości Chrystusowej. Nie wstydzić się tego, kim ja jestem. W świecie, w którym jestem, w którym żyję, to w ten sposób najgłośniej, najmocniej możemy wołać o Chrystusie. Nie oceniać, nie wytykać palcami, ale dawać siebie poprzez świadectwo swojego życia w miłości i dobroci, takiej życzliwości, że tak, my jesteśmy chrześcijanami, czyli my jesteśmy uczniami Jezusa, czyli my głosimy Jego przyjście do twojego serca. O, jest to bardzo trudne, dlatego potrzebujemy pustyni. Adwent jest tą naszą pustynią. Stąd nasze zobowiązania adwentowe, stąd nasze chodzenie na roraty, stąd nasza walka o to, żeby jak najwięcej od siebie wymagać, bo to jest kształtowanie charakteru, żeby nie ulec różnego rodzaju pokusom, które się non-stop naokoło pojawiają. Jan Chrzciciel dlatego tak musiał być bardzo gorliwie przygotowywany, bo tego, by świat go nie rozmienił na drobne, by nie ulec pysze, pochwałom, zdołowaniu, bo ci będą wytykali palcami. To wszystko się dzieje. I dlatego ten adwent jest tak bardzo ważny. Ale druga sprawa, jak odbieracie, przygotujcie drogę Panu, wyprostujcie Jego ścieżki. Czy to nie jest taki imperatyw, że nie możemy tego odkładać na jutro, na później? Tylko dziś, tu i teraz, w tym momencie mamy faktycznie działać po to, aby przygotować swoje serce dla Pana, by móc się Nim dzielić i Nim żyć. To jest taki imperatyw, który mówi, że jutro może nie nastąpić nigdy.
Już wielokrotnie o tym mówiłem, ale wam przypomnę, ale Adwent chyba jest takim dobrym momentem, żeby znów do tego powrócić. Nas nie stać, żeby odkładać cokolwiek na jutro, na później. Że później, kiedy już zdobędę studia, będę na pewno już mądry, kiedy zdobędę dobre pieniądze, będę naprawdę już wtedy szczęśliwy, kiedy już dzieci pójdą z domu, wtedy dopiero będę miał prawdziwe szczęście, bo będę mógł mieć tylko czas dla siebie i tak dalej, i tak dalej. Nie. Szczęście jest tylko dziś. Jutro nie jest zagwarantowane nikomu. Ten imperatyw wewnętrzny, żeby jak najlepiej wykorzystać czas, jest w Adwencie niemalże aż tak krzyczy do nas. Nie odkładajmy na jutro spowiedzi, przeczytania Pisma Świętego, podania dłoni człowiekowi, uśmiechu w pracy, bo inaczej naprawdę może być tak, że Bóg się nigdy nie narodzi, a my mamy być tym głosem wołającym na pustyni i przez nas ma Bóg rodzić się w tym świecie, w którym żyjemy. To jest nasze zadanie.